Czekamy, czekamy i zrobię to. No, la. Napiszę mu. Jest live. Dobra. Już jest live. Tylko mnie tak wnerwia to. No i ty znów tak. Co? S V. Jeszcze to trochę przesunę, bo jest krzywo. Jeszcze trochę. Mm, to jest ciągle krzywo. Jeszcze. I powinno być teraz dobrze. I chyba jest. A nie, nie jest, ale i tak nie chce mi się poprawiać tego. Gościu, co jest dziwne. Mm. Ile? Okej, dużo tych zabójstw. Dużo. dziewięćdziesiąt dziewięć, sto trzydzieści. A ja mam unik na spodenkach? Mam, a na klacie? Uniku się nie da na klacie. Dobra, no to muszę zdobyć yy, regenkę stąd. Albo z rynku kupię. Za dwieście jeden. Yy. No to znowu łaskawienie. Od najstarszych ten rosnący. I regenkę bym chciał kupić.
Regeneracja. Czy są jakieś książki? Ale ja poproszę regenerację, dobra. To już za dwieście są i tyle. A tu regenki nie ma da. No i tu jest dopiero najtańsza regenka, no to co się mówi. Czasem człowiek smutny jest. Regeneracja, unik i szybko. A tu koronka. A tu koronka, uwaga. E, bez. Bez nieodpalenia. Tego to ja nie toleruję. Okej? Pyk, pyk. I teraz co ja to toleruję? Zobacz. Jest nieodpalenie jeden, a więc jest git. I jest przyjemnie. A śmierdzą stopy mojego brata. Dalej jesteś krzywo. Dobra, jak lecimy na maksa, no to na maksa. I teraz jest dobrze. O nie, coś takiego. A gdyby był sikierkowy Excalibur. O ja, o ja cię śmierdzę. Zobaczmy tutaj. Dzięks. Jaki się pisze. Dyky się pisze. Kto sojusz? Kto sojuje, tepuje. T, T P U J. Kto sojuje, T P U J. Co to ma być?
Śmierdzi stopa. Jest tu ktokolwiek? Nie ma nikogo. Bo ja nie piszę na razie jednego. Live on stawi podłoga C H. Pa, pa, pa. Live on Xavi podłoga C H. Śmierdzi czyjaś syra. Zero lajków oglądających, bo śmierdzą komuś syry jak psa. Śmierdzi syra, śmierdzi syra, śmierdzi syra. Śmierdząca syra, śmierdzi jak syra. Śmierdząca syra. Śmierdzi jak syr jeszcze. Ej, ta hydra działa. Mrówka. Co? Ej, ta hydra działa w ogóle. Panie, nie spam, tak? Cyk. No chyba. A co? Zobaczmy, jak to się ogląda. Jedna osoba ogląda. Przywitaj się, tepaj się kiedyś. Co do mnie tak mówisz, panie? Ja mam lepszy sposób. Ignore. No. Teraz jest lepiej. Okej. J, Tysiu, L, L, L. Nikt tu nie ma. Nikogo. Jest kto na live. Okej. I będę pisał.
Jest kto na live? Jest jedna osoba. Jak masz taki? C V A trzy C K D. Wiesz. Okej, zobaczmy. Skąd on to wie? Aha, X D. Czyli to właśnie on jest. Myślisz, że ja nie wiem? Trapa masz typek. Ty chcesz po prostu free killka, chcesz mnie zabić, bo masz pięć takich osób, które mają it, tak? Tak, dokładnie tak. A więc nie. Jest jeden, dwa, trzy, cztery. Jokur podłoga. Pa, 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 pam. Pa, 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 pam. Pa, pam, pam, pam. La, pa, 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 pam. Pa, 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 pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Zobaczmy, co my mamy na rynku. Excalibur za pięć ka. Jest ktoś na rynku? Są dwie osoby. Jeszcze raz to napiszę. Dobra, zobaczymy, czy teraz ktokolwiek odpisze. Śmiech, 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 śmierć, świat. Aha. Jedna osoba jest live. Zobacz. Czekam, aż będzie dużo osób. Zero lajków, panowie, to tak nie może być. Tyle czasu, a zero lajków. Jest ktoś na live'ie? No nie ma nikogo.
Tak? Tak. Chyba. Gdyby był, no to by napisał. A jeżeli jesteś typek jakikolwiek, bo widzę, że już dwie osoby są. Skopiuję tę wiadomość i napiszę jeszcze raz. Jeżeli jest ktokolwiek na live, pewnie ten, kto jest na live, Dasz Excalibur, ja, ty jesteś na live, aha, no. Mhm, mhm. Dasz Excalibur. Ja, dobra. Mm. Czy dam Excalibur się pytasz? Pytania mogą być podchwytliwe. Zobaczę, czy w plecaku mam. Mam coś. To podaj nick. Albo wiem, są trzy osoby, to zrobię losowanie. Kontrol C. Koło. O dobra, nie chce się. Czekaj, ja wiem, jak to zrobię. Kontrol C. Tutaj wpisuję Ko, koło fortuny. Pyk. Właśnie na przykład na to. A, bo tutaj robiłem wcześniej losowanie. Dobra, Kontrol V, V. Kolejna osoba to jaki znów kontakt? Y, T, Kontrol C, Kontrol V. Kolejna osoba to jakiś taki typek, Kontrol C, Kontrol V. Jest więcej osób, tutaj w ogóle. Dobra, to robimy losowanie o E X C. Zobaczymy, na kogo wypadnie. I uwaga, Leon. Dobra, no to ty się pytałeś, nick podałeś. Słuchaj, cóż się mówi, jak losowanie, no to jest losowanie. Następnym razem, jak zdobędę kolejne E X C, no to wiesz, co zrobię. Y A, no tak, będzie się nie da.
Gdzie tutaj? Aha. Ukośnik, wymiana. Mrówko jeszcze. Nie jesteś w zasięgu. Jestem spawna. Właściciel! Elo famose sek pa, pamiętasz jak mi dwa zero V P L N dały na li, live teraz. Zobaczymy, czy on patrzy na czat. Właściciel. O, jak przyjemnie patrzeć na ten napis właściciel. Dobra, będę też pisał. Okej. I wymiana. Wymiana. Gościu, co się chwali totemem uławienia. Co jest? Ja też miałem typek. Nie musisz mi się chwalić, gościu, co się chwali. Ale w sumie to ja też się chwaliłem i, i pisałem na czacie, kto chce zobaczyć mój totem u, u Ula T P A. Byłem dziwny, dosłownie. Famosek, please ticket. Okay. Janek, podaj cegłę. Co się do mnie tepasz, panie? Powiedz, powiedz. Zobaczmy, czy co się stało teraz na moim tickecie. Moim tickecie, bo patrzcie. Ja takim youtuberem popularnym nie jestem. Aha, chyba Famosek już zamknął po prostu. Famosek, kiedy będą kody na Gencash? Już nie ma lagów. Czemu się coś tam? Mnie w domu nie ma, daj mi spokój. Aha, okej. Ale jestem na czekam na pomoc. To poczekać, bo są zajęcie oglądaniem filmów dla dorosłych. X D. Ale oni pewnie nie mają już, nie są dorośli. No i ja cię śmierdzę.
Co? Zobaczmy sobie jakąś tam liczbę. Ciami z tym voice chatem. Czy tam jak to tam było. O, współczuję gościowi, co ma czterysta siedemdziesiąt sześć pingu. Współczuję mu. Jest jeszcze jakiś, co ma też dwieście, a trzysta dziewięćdziesiąt dwa ma. A ja mam... Nie wiem, nie pokazuje się jakby. Ciężko jest zobaczyć. Nawet famosek nie widzi. No, Lukiemu też trochę współczuję, bo ma sto dwadzieścia. Jest to aż tak duży ping jak u tego. No, u tego, jak, jak tam było. Tutaj jakaś A F K. A nie, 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 czekaj, czekaj. Ran, rangi, okej. Bo tutaj mam dostęp do komendy repair i więcej wystawionych nie. Więcej kluczy ze strefy A F K dziesięć. To jest dziwne. A gdyby było dziesięć kluczy farta, o ja cię kręcę, wtedy byłoby na rynku tyle totemów ułaskawienia. Szkoda, że obecnie jest tylko kilka. Policzmy sobie. Raz. Może kiedyś mnie będzie stać na taki. Ojejku, coś mi się zeszyło pod nogami. Kaczka. Famosek! Jesteś na live'ie? Nie wiem. Yy, nie widać ekranu, siema. A, a po co masz widać? Jak nie widać ekranu? Mm. Jak nie widać ekranu? Nie widzisz, że jest udostępniony. Pewnie o kamerkę ci chodzi. Ja kamerki nie mam. Śmierdzi stopa, pachnie syrą. Śmierdzieć bardziej już nie może. Bo stopa śmierdzi. Bo stopa śmierdzi. Padam, pam, pam. Zatrzymam. Okej, zatrzymałem udostępnianie ekranu, bo chciałabym e, okno. Medal, Feather Launcher. Aha, widać tylko Feather Launcher. Dobra, no to nie. Nie Federka. Zatrzymaj udostępnianie. Zobaczmy sobie, czy da się udostępniać tylko. Nie warto tu być, on nawet się nie tepa. No to wyjdźcie. O nie.
Pam. Do widzenia. Do widzenia. Nie, ja bym bardziej. Pam. No. No. Okej. Trapujemy. Nie wiem. Ja wiem, co ty chcesz zrobić. Ja byłem na twoim live'ie i ty będziesz chciał mnie zabić. I są takie lagi. Ja to wolę do endu łazić, a nie trapować. Famosio, famosio. Famosek. Czemu on nie ma voice chata? Ma Federa, ale voice chata nie. Famosio. Mogę ci dać hydro, tylko weź mi coś daj. Nazwa Famosek zabójstwa cztery śmierci zero punkt pięćset sześćdziesiąt cztery. Klan non, nie ma klanu. Famosek! A nie. O, gościu, co ma to to było? Ula, gościu ma to tak. Famosio. Daj coś, daj coś. M S G. Famosek. Dasz coś. Pylsy. Aha. G, g, ignore all. No. Małpa S. Hej, jesteś sprawdzany, masz trzy minuty, by wbić na kanał, jestem sprawdzony. Aha. Ej, zobaczmy, czy on jest na tym kanale. Pomagam, czekam na pomoc. A gdzie jest? Jestem sprawdzany. Ranga media. Aha, media ten. Media ma ten. Media ma. No, zobaczmy, czekaj. Media. Ej, on nie ma media. Media. Nie ma media już. I ma media. Dobra. Filmy ze serwera.
Tylko media mają prawo. Tak, rangi media. Czy co? I adminy z totemem ułaskawienia. Zobaczmy to. Obejrzmy sobie, ten film jest prywatny. A dobra, wywalam z tym live'em. I tak nikt tego nie ogląda. Widzę, że cztery osoby, ale kogo to obchodzi? No dawaj. Kto to napisał? Y, to nie ty. Ale kto nie ja? Kto? Pytam się, pytam się. Bo ja nie rozumiem. Kto nie ty? Kto nie ja? Ja się pytam. Jest coś sprawdzane. No wiem, ale ja patrzę, czy, czy ktoś jest na kanale, jestem sprawdzany. Wspomagam. Czekam na format bez limitu, max dwa. Nie ma kanału, jestem sprawdzany w ogóle. Powitalnia. dwudziesta czterdzieści pięć, no to dwie minuty temu. Ojej, nie chcę patrzeć na to zdjęcie, ale w sumie to live ma takie zdjęcia, więc nieważne. Witamy kogoś tam. Kto tu jest? Szukam mnie. Szukam mnie, widzowie. I tyle. Y, a zobaczmy. To jest bot x sandmc sandmc kropka p l. Witamy na Discordzie. Na, na Discordzie serwera sandmc kropka p l. Ej, to jest jedyny użytkownik, który ma faktycznie tak napisane. Dobra. E, gdzie ja jest? Lidl Plus. Nowe. Jakie to jest pewnie jakiś, nie wiem. S. Nie. dwudziesty siódmy grudnia. No to to dziś jeszcze. Co jest? O północy ludzie dołączają na D C. Dziś o północy. Ja ci śmierdzę. A dobra, widzowie, kończę to ten live'a. Nikomu się nie spodoba, no to albo wejdźcie z tego live'a, albo po prostu Dobra, kończę. Y, trzymaj udostępnienie. Zakończ transmisję. Uwaga. Trzy, dwa, jeden. Nikt nie pisze nic na czacie. Dobra. Goodbye. Uuu.